Klub Nauczyciela w Ostrowie Wielkopolskim jeszcze rok temu swoim wyglądem przypominał lata 70. Budynek niewiele miał wspólnego z nowoczesnością i funkcjonalnością. Plany na jego nowe oblicze miał jednak starosta ostrowski Paweł Rajski.
Klub Nauczyciela przede wszystkim jest budynkiem, który jest wpisany w krajobraz naszego miasta. Nie możemy sobie pozwolić jako władze powiatu, żeby ten budynek utracić. Kupienie tego budynku spowoduje, że będziemy mieli tutaj swoją placówkę i ta placówka będzie mogła zarabiać na swoje utrzymanie.
Słowa szybko przerodziły się w czyny. Pierwotnie stary budynek wyceniony został na 1 200 000 złotych. Po negocjacjach powiat ostrowski kupił obiekt od wojewody wielkopolskiego za 212 tysięcy złotych.
Prace ruszyły i prace ruszyły pełną parą. Budynek zostanie oddany do użytku nie tak jak wcześniej planowano w roku 2014, ale w październiku 2013.
To jest zupełnie nowa aranżacja. To jest praktycznie nowa budowa powstaje.
Gruntowny remont i przebudowa placówki kosztowała budżet powiatu ostrowskiego 1 800 000 złotych. Wnętrza zmieniły się diametralnie, stare pozostały jedynie ściany, poza tym wszystko jest nowe. Budynek z zewnątrz także zyskał nowe oblicze na miarę XXI wieku.
Myślę, że wielu, kiedy pojawi się po raz pierwszy w klubie, nie do końca się tutaj będzie potrafiło odnaleźć, bo faktycznie, co prawda, metraż pozostał ten sam, ale jest zupełnie inny układ pomieszczeń.
Dzisiaj, kiedy tu wszedłem, zaskoczyła mnie nowoczesność, wielkość, jasność.
Lokal sprawia wrażenie takiego, na który zasługują ludzie kultury, nauczyciele, oświatowcy w XXI wieku.
To ma być obiekt, który naprawdę ma tętnić życiem.
To jest zupełnie inny świat, aniżeli ten, do którego wchodziliśmy tutaj do tej pory, do roku ubiegłego.
14 października 2013 roku. Wielkie otwarcie nowego obiektu. Klub Nauczyciela przechodzi do historii.
4, poszło.
Od miasta na wyposażenie sali, która jest za Państwa plecami. No ale na ręce pana starosty.
Świetne miejsce, myślę, że będę częstym gościem tutaj.
W tej chwili no, jest przepięknie, po prostu przepięknie.
Cieszymy się, że już od listopada będziemy mogli wrócić w te piękne mury.
Przecudowny klimat, wspaniały, wspaniały wyremontowany budynek, no, na miarę XXI wieku.
Wnętrza naprawdę pięknie odnowione i czujemy się tutaj bardzo fajnie.
Nowoczesność tutaj wyziera z każdego kąta i myślę, że tutaj będzie nam się bardzo dobrze ćwiczyć.
Jesteśmy wszystkie chyba pod wrażeniem. Tutaj bardzo ładnie, przytulnie.
Wraz z nowym obliczem obiekt zyskuje też nową nazwę. Dziś to nKlub – Sztuka i Edukacja.
Myślę, że na nas wszystkich robi wrażenie, jeśli przypomnimy sobie ten poprzedni budynek, który był symbolem tamtych czasów, to ten nowoczesny obiekt, myślę, że mam taką nadzieję, zyskał uznanie w oczach nie tylko nauczycieli, ale i w oczach mieszkańców. Moim marzeniem jest, żeby tutaj zarówno bardzo dobrze funkcjonowała galeria, ale galeria, która będzie miała wszechstronną ofertę. Będzie to również miejsce, gdzie swoje spotkania będzie odbywał Uniwersytet Trzeciego Wieku, chór nauczycielski i będzie to również miejsce, do którego mogą przybywać na przykład nauczyciele ze swoimi uczniami po to, żeby robić wystawy, żeby po prostu z tego klubu korzystać.